To jest trzeci odcinek serii Świnki Morskie. W tym filmie zobaczycie tapirka. To jest tapirek rasa rozetka. Został kupiony dwudziestego pierwszego października dwa tysiące siódmego roku. No i jak wcześniej mówiliśmy, to jest ojciec Rudolfa, który występował w pierwszym odcinku. Do tych pierwszych dwóch odcinków oczywiście linki w opisie. Czwartej, czwarty odcinek wyjdzie trochę później niż jutro, bo czwarta świnka jest niestety chora. Prawdopodobnie ma na coś uczulenie i wygryza sobie sierść. Jak wyzdrowieje, to od razu wtedy nagrywamy odcinek i pojawi się on na YouTube. No więc to by było chyba na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnego i następnych. Polecam nasz kanał. Trzymajcie się.